Szanowni Państwo, w związku z sytuacją spowodowaną epidemią koronawirusa i koniecznością przebywania przez wiele dni na kwarantannie pod obserwacją wielu ludzi, uruchamiamy program pomocy żywnościowej dla tych, którzy nie są w stanie samemu sobie zapewnić, nie mają zapasów, ale również nie mają, dotyczy to ludzi starszych, często chorych, gdzieś w pobliżu krewnych, znajomych, przyjaciół, którzy by takiej pomocy udzielili. Dlatego uruchamiamy program, który sprawdził się dobrze od wielu lat jako program pomocy dla ludzi najuboższych. Rocznie korzystało do tej pory z tego programu około 1 200 000, 1 300 000 podopiecznych. Ten program będzie działał na takiej zasadzie, że osoby skierowane na kwarantannę, informacja o tych osobach trafi do Ośrodka Pomocy Społecznej gminy, w której te osoby będą przebywały. Ośrodek Pomocy Społecznej zadecyduje, czy ta bezpośrednia pomoc żywnościowa tym osobom jest niezbędna i poinformuje wyspecjalizowane od wielu lat instytucje takie jak Caritas, jak Polski Czerwony Krzyż, jak Federacja Banków Żywności i Polski Komitet Pomocy Społecznej. I te instytucje zapewnią z zasobów państwowych, zapewnią dostarczenie odpowiedniej ilości paczek dobrej polskiej żywności. My, polscy rolnicy, państwo polskie w takiej sytuacji kryzysowej chce tą znakomitą polską żywnością podzielić się również z tymi, którzy nie z własnej przecież winy znaleźli się w trudnej sytuacji i wszyscy musimy im pomóc.